Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale AsChiNuKa Venusowe Rozmowy. Z tej strony Małgorzata. Mam przyjemność znów Was gościć na moim kanale. Mam nadzieję, że kanał się spodoba. Ja bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, polubienia na moim koncie na TikToku i grupie na Facebooku. Jest mi bardzo miło, ponieważ ja się nawet sama nie spodziewałam, że takie duże będzie zainteresowanie tymi liczbami karmicznymi. Chcę, zanim zacznę, powiedzieć, że ja nie mam doświadczenia w nagrywaniu, jest to dla mnie zupełnie coś nowego, ale też obiecałam sobie, że nie będę tego materiału za bardzo ciąć, ponieważ nikt z nas nie mówi super płynnie. Każdy czasami się przejęzyczy czy powie coś nie tak. Zresztą powiem Wam szczerze, że zrobiłam sobie nawet tutaj kawę i mam notatki, więc możecie słyszeć, jak przewracam kartkami. Dobrze, ale zacznijmy dzisiejszy temat. Temat jest karma, długi karmiczne, liczby karmiczne. I zacznijmy od samego początku, co to jest karma. Karma jest to konsekwencja naszych działań w poprzednim wcieleniu, które przeszły na to wcielenie. Te działania nie zawsze muszą być złe, bo z karmą to nie jest tak, że w poprzednim wcieleniu nagrzeszyliśmy, a teraz musimy odpokutować. Nie, nie, nie. Po prostu pewne rzeczy nie zostały zerwane i przeszły na to wcielenie, albo nie nauczyliśmy się czegoś w poprzednim wcieleniu i znów musimy odpracować tą samą lekcję. Jak się zorientować, że mamy karmę? No, w bardzo prosty sposób. Mamy w życiu problemy. Problemy finansowe, problemy mieszkaniowe, problemy w pracy, problemy z pracą, problemy ze zdrowiem, problemy z ludźmi, problemy w kontaktach, nie możemy mieć dzieci, no tych problemów może być bardzo, bardzo, bardzo dużo, tak? Liczby karmiczne występują w naszych imionach, nazwiskach oraz w dacie urodzenia. Jak obliczać te liczby karmiczne, ponieważ tutaj też było pewne niezrozumienie. Liczby karmiczne z imion i nazwisk obliczamy obliczając z samogłosek, ze spółgłosek i z całości. Bo pewna pani tutaj do mnie napisała i powiedziała, że imię Ewelina jest mistrzowską 33, że ma liczbę mistrzowską. Owszem, ma liczbę mistrzowską 33, ale też ma liczbę karmiczną, bodajże chyba 13, o ile się nie mylę. Więc tutaj nie ma przeszkód, żeby zarówno imię czy nazwisko miało jednocześnie liczbę mistrzowską i liczbę karmiczną. I pamiętajcie, nie obliczamy tylko z całości, ale musimy obliczyć z całości, ze spółgłosek i samogłosek. Muszą wyjść nam trzy wyniki z imion i nazwisk. I obliczamy wszystkie imiona i nazwiska, nazwiska panieńskie, nazwiska po mężu, imię pierwsze, imię drugie, imię z bierzmowania, tu muszą być kompletnie wszystko. No i oczywiście z daty urodzenia, tak?
I teraz tak, jakie są liczby karmiczne? Liczby karmiczne to 13, 14, 16, 19, 26, 27 oraz 9. Z tym, że ja uważam, że najcięższą liczbą karmiczną jest liczba 16 i 27. Ale od początku omówię Wam każdą z tych liczb tak pokrótce, ja się nie będę bardzo mocno wgłębiać, żeby tylko po prostu w pigułce jakby zawrzeć to, co chcę powiedzieć. I teraz tak, zaczynamy od liczby 13. Liczba 13 jest to karma braku pieniędzy, braku pracy. Dlaczego? Dlatego, że w poprzednim wcieleniu prawdopodobnie nie szanowaliśmy pracy, nie szanowaliśmy pieniędzy, może mieliśmy tych pieniędzy za dużo i w tym wcieleniu musimy się jakby nauczyć szanować te pieniądze i mamy problem z tymi pieniędzmi. No może mieć problem z pieniędzmi, problem z pracą. Albo inna sytuacja. Mogliśmy w poprzednim wcieleniu zawrzeć niekorzystną umowę. Mogliśmy na przykład obiecać naszemu pracodawcy, że będziemy u niego pracować do końca życia i że nigdy z jego pracy nie odejdziemy. Oczywiście do końca życia <laughs> nie oznacza naszego życia cielesnego, ponieważ pamiętajmy, że jeżeli nie zerwiemy pewnych umów karmicznych no, w tym wcieleniu, to one przechodzą na następne wcielenie. I jeżeli obiecaliśmy takiemu pracodawcy, może to był nasz najlepszy jakby pracodawca, był to człowiek bardzo, bardzo dobry, którego my lubiliśmy i chcieliśmy mu zrobić przyjemność, mówiąc mu, słuchaj, na przykład Marek, ja ciebie nigdy nie opuszczę, ja u ciebie zawsze będę pracował, zawsze. I teraz w tym wcieleniu się rodzimy i chcemy podjąć pracę, ale zaraz, chwila, my się zadeklarowaliśmy, że do końca życia będziemy pracowali u Marka. Ta umowa nie została zerwana. I teraz taka osoba ma problemy z pracą, nie może po prostu znaleźć pracy, tak? Następna liczba karmiczna to jest liczba 14, czyli liczba karmiczna zazdrości i zdrady, czyli taka osoba, która ma tą liczbę w dacie urodzenia, w imionach i nazwiskach, może być bardzo zazdrosna o partnera, ponieważ w poprzednim wcieleniu zdradzała. Albo odwrotnie, może być zdradzana. Liczba karmiczna 19, czyli liczba karmiczna, która jest związana z mobbingiem i zdręczeniem. Osoba, która ma tą liczbę w dacie urodzenia czy w imionach i w nazwiskach, może być przez kogoś mobbingowana na przykład w pracy, może być dręczona przez kogoś. Albo też spotkałam się z czymś takim, że ludzie, którzy mają tą liczbę karmiczną 19 w dacie urodzenia, albo gdzieś tam im wychodzi w imionach i nazwiskach, bardzo często wybierają zawody mundurowe. Dlaczego? Ponieważ w poprzednim wcieleniu być może byli niewolnikami, a w tym wcieleniu chcą być właśnie żołnierzami. Albo odwrotnie, w poprzednim wcieleniu byli właśnie żołnierzami i nadużywali tej władzy, a w tym wcieleniu muszą jakby się komuś podporządkować, nawet za cenę po prostu bycia dręczonym czy bycia mobbingowanym w pracy. Więc wygląda też to bardzo, bardzo różnie, tak? I teraz tak, karma 26, czyli karma ciała.
Jest to dosyć ciężka karma, bo ludzie z tą karmą cierpią na różnego rodzaju choroby. Są to choroby ciała, mogą być to choroby psychiczne. I teraz tutaj przy tej karmie jest bardzo, bardzo ważna rzecz. Ponieważ czasami zdarza się, że osoba, która ma tą karmę 26, na przykład urodziła się 26 maja albo czerwca, obojętnie kiedy, może być super zdrowa, ale mieć chore dziecko. Czasami ta karma nie jest bezpośrednio przypisana do nas, tylko chorują nasze dzieci. I mam taki przykład pewnego piłkarza polskiego, ja nie będę wymieniała tutaj imienia i nazwiska, bo po prostu nie chcę tego robić, który jest piłkarzem. No, piłkarz, wiadomo, musi mieć bardzo dobre zdrowie. Piłkarz przechodzi szereg badań i nie mógłby występować na boisku, gdyby był chory, to jest logiczne. Ale urodził mu się bardzo chory synek, który no, w wieku ponad roku zmarł, tak? Więc no, ta karma po prostu jest to przykre, że przeszła po prostu na to dziecko, a ten piłkarz urodził się 26, ale nie wiem jakiego miesiąca, nawet wam nie powiem, bo nie pamiętam. I teraz liczba karmiczna 9. To znaczy sama liczba karmiczna, przepraszam, <laughs> sama liczba 9 nie jest liczbą karmiczną, ale już nagromadzenie tej liczby w dacie urodzenia może powodować problemy. Jeżeli ktoś się urodził na przykład 19.09.2009 albo 29.09.1999, albo się urodził na przykład 9.09.2019, tak? To takie nagromadzenie tej dziewiątki, jeszcze jeśli są te dziewiątki w imionach i nazwiskach, może powodować takie problemy jak przy karmie 27, którą zaraz omówię, bo karmę 27 i 16 zostawiłam sobie na sam koniec, ponieważ uważam, że jest to jakby najcięższe liczby karmiczne i najcięższe karmy. I teraz tak, karma 16. Jest to karma rodziny, problemów w rodzinie, problemów z rodziną, problemów z rodzicami, z rodzeństwem, z kuzynostwem, z dziadkami. I jakie to mogą być problemy? Wszelakie. Alkoholizm, przemoc, no też choroby rodzinne, choroby rodziców. Osoba, która ma liczbę karmiczną 16, jest bardzo taką osobą, która zobowiązuje się do tego, do troski o rodzinę. Ona bardzo chce się troszczyć o tą rodzinę, mimo że czasami ta rodzina ją wykorzystuje. Akurat ta karma jest mi <laughs> dosyć szczególnie bliska, o ile tak można powiedzieć o karmie, ponieważ ja sama mam liczbę karmiczną 16 w swoim nazwisku panieńskim. I powiem Wam szczerze, że ta karma bardzo mnie przetyrała. I jakie problemy jeszcze mogą się przez tą karmę tutaj zdarzyć no, osobie, która ma tą karmę? No właśnie to, że taka osoba bardzo się troszczy o rodzinę, a ta rodzina nie zawsze okazuje jej wdzięczność, tak? Przykład.
Jest kobieta i ma na przykład ojca alkoholika. Mając karmę 16, co ona robi? Będzie tego ojca starała się jak najbardziej wyprowadzić z tego alkoholizmu, pomóc mu, dając mu pieniądze, dając mu mieszkanie, pomagając mu, dając mu jedzenie, a ten ojciec co? No będzie to po prostu wykorzystywał, tak? Inna sytuacja, mając karmę 16, rodzeństwo. Czasami jest tak, że my bardzo chcemy mieć kontakt z rodzeństwem, my bardzo staramy się mieć ten kontakt z rodzeństwem, ale niestety nasze rodzeństwo odrzuca nas, ignoruje nas, obgaduje nas, kłóci się z nami bez powodu, a my ciągle jakby chcemy, dążymy do zgody z tym rodzeństwem, ciągle chcemy mieć kontakt z tym rodzeństwem, tak? Na przykład karma 16 też działa tak, że możemy mieć chorych rodziców i opiekować się tymi rodzicami na starość. I to nie jest nic złego, bo oczywiście powinniśmy się opiekować chorymi rodzicami, ale czasami ci rodzice, no powiedzmy, wyobraźmy sobie taką sytuację, że nasi rodzice są alkoholikami, oddają nas na przykład do domu dziecka, a my po latach się tymi rodzicami opiekujemy, bo czujemy się zobowiązani do tego, żeby się tymi rodzicami opiekować. Więc rozumiecie, że ta karma ma takie szerokie spektrum działania i tak czasami nieprzewidywalne i dziwne, że naprawdę potrafi nam utrudnić życie. Ja opowiem o takiej historii z mojego bliskiego otoczenia. Znam pewną kobietę, która ma karmę 16 w nazwisku. Ta kobieta ma córkę, która ma synka, ale ta córka tej kobiety nie bardzo chce się tym dzieckiem zajmować i ten synek urodził się 16, czyli już dwie karmy. W dacie urodzenia wnuka jest 16 i ona ma 16 w nazwisku. I co robi ta babcia? Opiekuje się tym wnukiem, wychowuje tego wnuka, nie wyobraża sobie, żeby tym wnukiem się nie zająć, bo czuje się zobowiązana do tego, że jeżeli ta córka nie spełnia się wychowawczo, to ona musi przejąć ten obowiązek i się tym wnukiem zajmować. I mimo że ta osoba miała bardzo ciężkie życie, bardzo ciężkie życie i mogłaby teraz sobie już odpoczywać na emeryturze i mogłaby teraz się jakoś inaczej realizować, no to musi opiekować się znów małym dzieckiem, tak? Więc tak jak mówię, no ta karma 16 czasami potrafi bardzo, bardzo nas przetyrać. Ja chcę powiedzieć takie remedium na karmę 16, które ja zastosowałam. Przede wszystkim trzeba zrozumieć i musimy zrozumieć, że nie zawsze jesteśmy w stanie jakby dogodzić naszej rodzinie. I nie zawsze powinniśmy nawet starać się na siłę pomagać naszej rodzinie, tak? Czasami musimy sobie uświadomić, że nie jesteśmy w stanie zmienić naszego ojca, naszej matki, naszego brata, siostry. I to, że oni czasami chcemy im pomóc z dobrego serca, bo wiemy, że oni mają problemy, czy źle postępują, To się mija z celem, ponieważ no, nie mamy takiej mocy, żeby zmienić drugiego człowieka. Żaden człowiek, pamiętajcie o tym, że żaden człowiek nie ma mocy, żeby zmienić drugiego człowieka. Nawet nie jesteśmy w stanie jakby zmienić swoich dorosłych dzieci, bo my często myślimy sobie, że mamy wpływ na nasze dorosłe dzieci. Jesteśmy niezadowoleni, że nasze dorosłe dzieci podejmują takie czy inne decyzje. Ale pamiętajmy o jednym, że nasze dzieci też mają przeszłość karmiczną. One też żyły w poprzednich wcieleniach. One też zawarły jakieś pakty, umowy, zobowiązania z poprzednich wcieleń. I oczywiście my mamy wpływ na ich wychowanie, na ich dorastanie, jak będziemy kształtować ich światopogląd. Oczywiście, tak, ale nasze dzieci są osobnymi bytami, one mają przeszłość karmiczną, którą one też muszą niestety tą przeszłość karmiczną odpracować. I teraz karma 27. I znów karma 27 jest mi bardzo bliska, ponieważ ja urodziłam się 27 stycznia i wiem o tej karmie wszystko. I karma 27. Co to jest za karma? Karma 27 jest to karma mnichów, pustelników, księży, zakonnic, osób duchownych. Czyli w poprzednim wcieleniu taka osoba, która ma karmę 27, która urodziła się albo 27, albo po prostu ma tą karmę w imieniu czy w nazwisku, ale głównie chodzi o dzień urodzenia 27. W poprzednim wcieleniu właśnie, tak jak powiedziałam wcześniej, była zakonnicą, księdzem, pustelnikiem, osobą duchowną, żyła w klasztorze, pustelni, żyła w odosobnieniu i składała śluby. Oczywiście jakie śluby? Pokory, milczenia, bezdzietności, śluby czystości seksualnej, ubóstwa, posłuszeństwa, milczenia. Te śluby mogły być bardzo, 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 bardzo rozległe, tak? I jakie problemy z karmą 27 się wiążą teraz w tym wcieleniu? Problemy finansowe, bo przecież w klasztorze czy w pustelni nie potrzebujemy pieniędzy. Więc taka osoba z karmą 27 najczęściej rodzi się w dosyć biednych rodzinach, tak? I dosyć, ma te pieniądze, może pracować, ale nigdy nie będzie miała tych pieniędzy zbyt dużo. Ma tylko tyle tych pieniędzy, żeby starczyło jej jakby od pierwszego do pierwszego, tak? Brak pracy. Dlaczego? Dlatego, że przecież w klasztorze się nie pracuje zawodowo, tak? Więc może mieć problemy z pracą, problemy z podejmowaniem pracy, niechęć do pracy nawet, tak? Szybkie porzucanie pracy. Praca taką osobę może męczyć. Brak dzieci. Dlaczego? Dlatego, że w klasztorze nie ma dzieci. Zakonnica, ksiądz muszą składać śluby czystości seksualnej, więc taka osoba może mieć problemy z zajściem w ciążę albo po prostu może mieć niechęć do dzieci, tak? Niechęć do stworzenia związku. Dlaczego? Dlatego, że no, ksiądz, zakonnica, pustelnik, no nie mogą być w związku, to jest logiczne, tak? Nadmierna uległość też, dlatego że taka osoba składa jakby śluby pokory, milczenia, posłuszeństwa, tak? To posłuszeństwo jest jakby wpisane w bycie zakonnicą, pustelnikiem, księdzem. Problemy seksualne, no dlaczego? No dlatego, że po prostu takie osoby przez wiele, wiele lat, a może nawet i całe życie, no tego seksu nie uprawiają, tak? Jak się uwolnić od karmy 27, od tej ciężkiej karmy? Przede wszystkim zerwać śluby, zobowiązania, pakty, umowy i obietnice. To jest podstawa. Bez tego nigdy się nie uwolnimy od karmy 27. To mówię Wam, że mam na to wiele przykładów, że musi być zerwanie paktów, umów, ślubów, zobowiązań. Jak takie zerwanie paktów i umów zrobić? Znajdziecie teksty do zrywania paktów i umów na moim koncie na Facebooku. To są teksty gotowe. Niektóre są ogólne, ale ja zachęcam do zrobienia akurat na karmę 27 tego paktu stricte na karmę 27. No i przede wszystkim uświadomić sobie tak, że no, kim byliśmy w poprzednim wcieleniu i że te pakty, umowy no, trzeba po prostu zerwać. To jest, do tego właśnie służy ten tekst, który mówi się przez 31 dni. To jest takie wyrażenie woli, że my już nie chcemy tych paktów, ślubów, zobowiązań, że my nie chcemy już być jakby no w tej karmicznej pułapce po prostu, tak? I że my się od tego odcinamy. No bardzo ważne jest tutaj też, żeby zerwać wszelkie jakby śluby właśnie z Kościołem katolickim, dlatego że tutaj na terenie Europy bardzo duży wpływ ma Kościół katolicki i energia Kościoła katolickiego. I tutaj szczególnie Polacy mają właśnie tą karmę 27, która wiąże się właśnie z byciem księdzem i zakonnicą, bo karma 27 nie zawsze oznacza karmę kościelną, kościelną Kościoła katolickiego, bardzo często, ale nie zawsze, bo czasami może się okazać, że my byliśmy jakimś przywódcą duchowym związanym z inną religią, ale bardzo często jest to właśnie Kościół katolicki i dlatego ważne jest, żeby zerwać te no, pakty, śluby, zobowiązania właśnie z Kościołem katolickim.
Co jeszcze tutaj można powiedzieć? No, te liczby karmiczne, tak jak powiedziałam, to jest po prostu informacja. Tak? Czasami nawet dobrze, że te liczby występują, dlatego że jeżeli mamy tą karmę i mamy tą liczbę, to my wiemy już, z czym mamy do czynienia. Pamiętajcie, że karma to nie jest wyrok. To nie jest tak, że jak ktoś ma karmę, to już o matko, tylko się położyć do trumny i już jest katastrofa, nic nie można z tym zrobić. Absolutnie nie. Z każdą karmą należy pracować, ale też należy sobie uświadomić, że nie jest to proste zerwać długi karmiczne i zobowiązania karmiczne. To nie jest tak, że ktoś jeden dzień czy 2 dni będzie czytał tekst zerwania paktów i umów i on już natychmiast zostanie uwolniony. To tak nie działa, ponieważ te zobowiązania karmiczne są dosyć silne. One były przez lata, przez wieki i dlatego no dosyć ciężko się te pakty zrywa, ale jest to możliwe. Ja jestem najlepszym przykładem na to, ponieważ no miałam karmę 27 z racji daty swojego urodzenia i karmę 16. I dzisiaj czuję się wolnym człowiekiem. Dzisiaj czuję się uwolniona od Kościoła katolickiego, od karm, od zobowiązań, paktów i umów. I nie traktowałam tego jako jakiejś tragedii, tylko jako wyzwania. Po prostu powiedziałam sobie na mocy mojej wolnej woli, że nie chcę już być w tym systemie takiego tak zwanego Matrixa i koła karmicznego. Zrobiłam zerwanie paktów i umów i dzisiaj, no co mogę powiedzieć, no, jestem wolnym człowiekiem, tak? Uważam się za wolnego człowieka, tak? Uznaję jedynie źródło światła i miłości, Ojca Miłości, za jedyną duchową obecność w moim życiu. Także po prostu to jest możliwe. To jest możliwe, tylko nie czekajcie, trzeba to po prostu zrobić i tyle. Co do pozostałych karm, to tak jak powiedziałam, też bardzo przydatne są afirmacje, tak? Uświadamianie sobie pewnych rzeczy. Jeżeli właśnie chodzi o karmę 16, to uświadomienie sobie tego, że no nie zawsze jesteśmy w stanie pomóc rodzinie i nie zawsze możemy pomóc tej rodzinie, tak? Że my mamy swoje życie, że nie jesteśmy odpowiedzialni za naszych rodziców, nie zawsze jesteśmy odpowiedzialni za naszych rodziców, za nasze rodzeństwo, czy za nasze kuzynostwo nawet, tak? Czy nawet za nasze dzieci, tak? W przypadku innych karm, no trzeba też pracować z tą karmą afirmacjami. Każdy człowiek jest inny, każdy człowiek też troszeczkę w inny sposób z tymi karmami może pracować i chce pracować, tak? Na mojej grupie na Facebooku jest opis każdej z tych karm oraz to, co zrobić, żeby się z tej karmy uwolnić albo przynajmniej, żeby spróbować tą karmę jakoś zniwelować. Tylko pamiętajmy o jednej rzeczy, że jeżeli chodzi o karmę 26, to tutaj, przepraszam, 27, 27, <laughs> nie 26, to tutaj konieczne jest to zerwanie paktów i umów. Dlatego zachęcam do wchodzenia na moją grupę na Facebooku Astrologia, Chiromancja, Numerologia Karmiczna. Tam znajdziecie wszelkiego rodzaju narzędzia. Słuchajcie, ja dzisiaj już będę kończyć. Nie wiem, czy powiedziałam wszystko, być może nie, ponieważ zawsze jest coś, o czym się zapomni. Jeżeli się okaże, że po tym nagraniu coś jeszcze mi się przypomni, czy Wy będziecie mieli jakieś pytania, to dogram taki odcinek uzupełniający, odpowiadający na Wasze pytania. Następnym nagraniem będzie o reinkarnacji, też bardzo ciekawy temat, też bardzo ważny temat. Będzie reinkarnacja jakby z mojego punktu widzenia. Będę troszeczkę wracać do tych liczb karmicznych odnośnie tematu reinkarnacji, bo temat reinkarnacji i długów karmicznych, i liczb karmicznych to jest ze sobą bardzo ten temat połączony. To jest jak matka i córka. <laughs> Ten temat jest ze sobą w symbiozie. Także będę do tego wracała. Bardzo bym prosiła, żeby wysłuchać te dwa filmy razem, tak? Żeby jakby nie rozdzielać tego, że o, wysłucham tylko o liczbach karmicznych, a o reinkarnacji już nie, ponieważ no, uważam, że można by nawet potraktować, że to jest jakby część pierwsza, a tamto będzie jakby część druga. No i bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie tego materiału. Bardzo serdecznie proszę o subskrypcję, lajki, komentarze i pytania, bo jeżeli tych pytań będzie naprawdę sporo, to ja dogram taki odcinek, po tym odcinku o reinkarnacji, ja dogram taki odcinek uzupełniający jeszcze, żeby no jak najwięcej tej wiedzy, tej informacji jeszcze Wam przekazać. Na dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję, serdecznie Was pozdrawiam, wysyłam Wam moc cudownej energii ze źródła światła i miłości i do usłyszenia. Dziękuję.